Witam Was, moi kochani. Wyjmuję już karty dla nas wszystkich na 24 grudnia. Niestety nadal mam ten paskudny, zachrypnięty głos, za co Was bardzo przepraszam. Pewnie jeszcze potrwa to trochę, zanim to się unormuje. U mnie tak to już jest, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie, kochani. Wyszły nam piękne karty na 24 grudnia, na Wigilię, na ten piękny wieczór spędzony razem z bliskimi. Więc, kochani, cieszmy się, ponieważ energia jest bardzo sprzyjająca świętowaniu i spędzeniu czasu w miły sposób w gronie rodzinnym, czy też z naszymi partnerami, partnerkami, dziećmi, rodziną i przyjaciółmi. Oczywiście czytanie to jest ogólne, więc nie będzie ono rezonować z nami wszystkimi i tak samo. Zapraszam Was, kochani, na czytania indywidualne. Możemy zrobić takie czytanie bez limitu czasu, bez limitu pytań, które po prostu obejmuje wszystkie sfery życia. Mogę też odpowiedzieć na jedno Wasze pytanie i wtedy dokładnie zbadam dany problem, sprawę, kierując się kartami i swoją intuicją. Zapraszam więc Was serdecznie, a także na prywatne kursy tarota, jeśli jesteście nimi zainteresowani, na reiki oraz jajowanie, czyli oczyszczanie energetyczne za pomocą jajowania. Dzięki temu, kochani, możemy pozbyć się z naszego życia negatywnej energii, podczepów, uroków, klątw, również klątw rodowych i wampirów energetycznych, dzięki czemu oczywiście możemy znacznie polepszyć nasze życie, życie naszych bliskich, nasze wzajemne relacje i zmienić karmę rodową na lepszą. Chciałabym Wam, kochani, od razu przypomnieć, że na moim kanale YouTube'owym są już filmy na nowy rok 2026, zarówno czytanie ogólne, jak i dla poszczególnych znaków zodiaku. Więc jeśli Was to interesuje, to zajrzyjcie na mój kanał YouTube'owy do zakładki filmy. Tam znajdziecie także czytania oczywiście na każdy dzień, tydzień, miesiąc, również dla poszczególnych znaków zodiaku, a także na problem, finanse, relacje, miłość, <clears throat> czytania z fusów kawy oraz przesłania anielskie. Więc, kochani, zaglądajcie tam. Mam nadzieję, że coś się Wam spodoba. Jestem Wam bardzo wdzięczna za Waszą obecność na obu moich kanałach, zarówno na moim TikToku, jak i na YouTubie, Tarotowe Przesłania dla Ciebie. Za każde wyświetlenie, polubienie, subskrypcję, komentarz, udostępnienie. Wciskajcie też, kochani, te dzwoneczki, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych nagraniach.
<clears throat> Przepraszam za to chrząkanie. <clears throat> Chciałabym z całego serca życzyć Wam wszystkim zdrowych i wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku 2026. Chociaż pewnie jeszcze będziemy się widzieć wcześniej, to znaczy słyszeć. <clears throat> Nic jednak nie wiadomo, a poza tym życzeń nigdy nie za wiele, prawda? No i kochani, zapraszam Was do pisania w komentarzach, jak te czytania z Wami rezonują, jakie czytania Was interesują, spod jakiego znaku jesteście, co tam się u Was ciekawego w życiu dzieje. No i jak już powiedziałam, na 24 grudnia wyszły nam piękne karty. Mamy bowiem dwójkę pucharów, która zapowiada dzień bardzo harmonijny i zaleca też, aby do tego właśnie dążyć, abyśmy mieli piękną atmosferę w czasie świąt. Kochani, lepiej zrobić mniej, ale za to być w dobrym humorze, w dobrym nastroju, nie padać później ze zmęczenia. Kiedy jesteśmy zmęczeni, mamy też większą skłonność do irytacji i przez to możemy łatwo wdać się w jakąś sprzeczkę, z której nigdy nie wiadomo, co może wyniknąć. Możemy się też dać sprowokować komuś, kto lubi jakieś zaczepki słowne, może nam coś wypominać przy okazji spotkania rodzinnego na przykład, wracać do jakichś niemiłych wspomnień, czy próbować nas jakoś sprowokować. Więc lepiej, kochani, na spokojnie odpocząć, nawet pomedytować przed takim spotkaniem rodzinnym na przykład, po to, aby ta atmosfera była właśnie jak najmilsza, abyśmy ten wieczór wigilijny spędzali, wspominali później jak najlepiej. Bo w końcu o to w naszym życiu chodzi, aby zgromadzić jak najwięcej pięknych wrażeń, pięknych doświadczeń, dobrych rzeczy, a nie właśnie tych negatywnych. Kochani, jeśli z kimś się o coś spieraliśmy, była jakaś niezgoda między nami, tego dnia mamy okazję, aby się pogodzić i aby nasze relacje się poprawiły. Generalnie atmosfera świąteczna powinna być właśnie bardzo miła. W tej karcie dwójki pucharów możemy czuć miłość od naszego partnera, partnerki, od naszych dzieci płynącą również, zwierząt, zwierząt, które są częścią naszej rodziny także. Jeżeli spotykamy się z przyjaciółmi, również powinno być to spotkanie bardzo udane. Niektórzy z nas pewnie będą wyjeżdżać. Kochani, tego dnia, 24 grudnia, <clears throat> być może wyjeżdżając, spędzając święta w innym miejscu lub spotykając się z rodziną, której nie widzieliśmy już dawno, albo w gronie przyjaciół, możemy spotkać też osobę, z którą odnowimy na przykład relację, którą mieliśmy w przeszłości, czy to taką bliską, intymną, czy to przyjacielską, albo możemy poznać w ogóle nową osobę, która wkroczy do naszego życia. Możemy się w kimś zakochać z wzajemnością i z czasem może z tego powstać piękny, bardzo spełniający, pełen miłości związek. To taki może być prezent właśnie gwiazdkowy. Generalnie więc będzie to dla nas bardzo miły dzień, jeżeli tylko właśnie nie damy się wciągnąć w jakieś konflikty. Unikajmy trudnych tematów, dążmy, kochani, do kompromisu, kierujmy się współczuciem, pomyślmy o tym, że ktoś, kto na przykład jest w nie w humorze, być może ma jakiś powód, może miał jakiś trudny okres w życiu, a może po prostu za bardzo się zaangażował w jakieś przygotowania świąteczne, jest zmęczony i dlatego poirytowany. Gdy będziemy o tym pamiętać, to będzie nam łatwiej właśnie zachować spokój i sprawić, że wszystko będzie dobrze i nic złego się podczas tych świąt nie wydarzy. <clears throat> Kochani, nie będę może wnikać w jakieś sprawy finansowe czy związane z pracą tego dnia. Atmosfera w pracy powinna być również przyjemna, być może jakaś wspólna wigilia właśnie, jakieś świętowanie, miłe rozmowy. Możemy też w pracy mieć jakieś miłe rozmowy z szefem albo zacieśnić naszą więź z kolegą, koleżanką, z czego może powstać piękna przyjaźń. Gdybyśmy tego dnia jednak zawierali jakieś kontrakty czy coś podpisywali, to również mamy szansę na właśnie udane transakcje, na jeszcze jeden powód do świętowania, na to, że Po prostu nasz humor będzie jeszcze lepszy przez to. No, wejście także w udaną współpracę, ponieważ wielu z nas tego dnia przecież pracuje. Jeżeli chodzi o przesłanie od jednorożców na 24 grudnia, mamy tutaj kartę Boskie Wejrzenie. Zobacz boskość w każdym. Jednorożce patrzą boskim spojrzeniem, zatem dostrzegają w ludziach wyłącznie dobro. Karta ta zachęca cię, abyś w innych dostrzegł Boga. Wówczas oni spojrzą na ciebie inaczej. I afirmacja dla nas wszystkich na 24 grudnia. Widzę boskość w każdym człowieku. Więc, kochani, starajmy się widzieć dobre strony każdej sytuacji, skupiać się na zaletach osób, z którymi będziemy mieli styczność tego dnia. Być może będziemy spędzać Wigilię. Nie wyciągajmy na światło dzienne jakichś czyichś dawnych przewinień, jakichś sprzeczek, nieporozumień. Starajmy się, kochani, tego dnia skupić na tym, co piękne, na świętach, poczuć magię świąteczną, bez względu na to, w co wierzymy, jaką religię wyznajemy. Dążmy po prostu do harmonii i do tego, aby stworzyć miłą, świąteczną atmosferę. Jeżeli będziemy widzieli dobro i boskość w każdym człowieku, no to na pewno łatwiej będzie nam, kochani, właśnie taką harmonijną atmosferę stworzyć. Bo tak naprawdę wszyscy jesteśmy jednością. <clears throat> Więc w każdym z nas jest ta Boża energia, Boża iskra <clears throat> i kochani, pamiętajmy o tym właśnie, że żeby kochać bliźniego jak siebie samego. Warto więc też najpierw oczywiście kochać siebie, aby móc kochać w pełni innych. Dziękuję Wam, kochani, za wysłuchanie tego czytania. Zapraszam Was na kolejne. Mam nadzieję, że ten dzień będzie dla nas wszystkich udany, piękny, że nikt nie zostanie też zapomniany, że zwrócimy uwagę także na osoby samotne, potrzebujące naszej obecności, naszego ciepła. Być może ktoś nas również na przykład zaprosi do siebie, jeśli to my jesteśmy osobami samotnymi. I mam nadzieję, że dla wszystkich z nas będzie to dzień po prostu piękny. I jeszcze raz tego wszystkiego nam, kochani, życzę i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa, pa.